Siemaneczko, z tej strony Shadow Inside. W dzisiejszym odcinku oczywiście Inazuma Eleven Victory Road i dzisiaj robimy sobie poradnik do ataku, czyli do atakowania bramki przeciwnej, czyli do strzelania większej ilości goli itp. itd. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, co przekłada się na atak, czym jest Band Power, jakie bonusy możemy zdobyć do ataku oraz czym jest Elemental Effect. Bez dłuższego przedłużania zostawcie łapkę w górę i suba na kanale. No i lecimy ze szybkim poradniczkiem. Okej, najpierw zacznijmy sobie od tego, co przekłada się na was strzał. Jeżeli chodzi o zawodników, to dwie statystyki, kopnięcie i kontrola. Te dwie statystyki razem się ze sobą sumują i dają wam finalny strzał. Dodatkowo do tego doliczacie sobie oczywiście bonusy z perków, z kiwek, z Band Powera i jeszcze z na przykład techniki Shatsu. Te wszystkie jakby rzeczy się ze sobą sumują i wychodzi wam finalny atak. Dla przykładu z atakiem, jeżeli chodzi o jego wartość, no to załóżmy, że mamy, nie wiem, 35 kika, 65 kontroli, czyli razem mamy kopnięcie za 100, co nie? No ale doliczamy do tego oczywiście jakieś bonusy, czyli załóżmy najpierw Band Power, czyli dodajemy do tego 20%, czyli mamy już kika za 120, dodatkowo doliczmy sobie 50% od perków i teraz się zastanawiam, gdzie te perki się doliczają, czy te 50% powinniśmy policzyć z tego, czy powinniśmy policzyć z tego. Ja obstawiam, że powinniśmy policzyć z tego, czyli z tej jakby stówy, czyli z naszego bazowego jakby kika, dlatego 50% no to będzie 50, czyli nasz kick wynosi 170 bez techniki, dzięki wszystkim bonusom, które udało nam się zdobyć, nie? Mam nadzieję, że jakoś mądrze to wytłumaczyłem. <laughs> Jeżeli chodzi o buildy dla napastników, no to na każdego napastnika powinniście założyć sobie Lunar Prime Bootsy, które dają wam 13 do kika, 2 do kontroli, Genesis Banger, który daje wam 6 do kika i kontroli, King Scarfa, który daje wam 12 do kika i niepotrzebne 2 do agility, no i Gogre Juda, czyli 4 do kontroli i 6 do technik. Jest to na razie najlepszy build, jeżeli chodzi o napastnika i jest to meta build, dlatego polecam sobie te wszystkie itemy założyć na każdego napastnika. Ok, przechodzimy do drugiej rzeczy, czyli czym jest Band Power. Band Power to jest taki dodatkowy bonus, który otrzymujecie za podania. Po prostu wystarczy, że robicie podanie i dostajecie jeden taki punkcik. Oczywiście w grze macie zawodników, którzy mogą wam to przyspieszyć, czyli na przykład z jednego podania możecie chyba tam maksymalnie otrzymać 5 takich punktów, czyli 4 podania macie 20% Band Power, czyli tak 6 podań i już macie go na fura. Co robi Band Power? Band Power dodaje wam bonus do strzału, czyli po prostu wasz strzał jest silniejszy. Jeżeli chodzi o zawodników, którzy zwiększają wam Band Power, to na pewno takim jednym z zawodników jest Gabriel, czyli no Gabriel Garcia, który ma tutaj perka, który wam daje właśnie 60 do Band Power Gained, czyli po prostu dostajecie 60% do zdobywania tego Band Powera szybciej. Dodatkowo macie to jeszcze na Samguku, na Samguku jest chyba, nie, na Samguku też jest 60%, więc już z tymi dwoma jakby zawodnikami będziecie wbijać po 2-3 Band Power za podanie. No więc mega szybko. Dodatkowo macie jeszcze takich zawodników jak Iset, która Dodaje wam efekt jeszcze do Band Poweru, czyli macie efekt Band Poweru, który sobie nabiliście i jeszcze efekt od Iset, czyli jeżeli wasz Band Power wynosi powyżej 20% i zrobicie direct shota, czyli po prostu podacie do kogoś i dobijecie, tylko uwaga, to jest normalny strzał, bez taktyki Hissatsu, normalny strzał, to wasz strzał zostanie zwiększony o 13%, no i jeżeli jeszcze gracie takim ziomeczkiem, który nazywa się Ricky Gur i macie go razem z Iset w składzie, to wasz strzał zwiększy się jeszcze o 20%, czyli macie załóżmy 20% band poweru i jeszcze 20% do waszego strzału, przez to, że wbiliście ten band power na 20%. Dobra, szybki przykład, załóżmy, że wasz strzał wynosi 100, ale wy do tego właśnie dodajecie sobie band power, czyli 20% band poweru, wychodzi wam 120 za strzał. No i załóżmy, że macie tego pana E i macie panią I. On wam daje 7, ona wam daje 13. No i teraz znowu się zastanawiam, czy to powinniśmy sumować i powinno nam być 20% i potem te 20% idzie tutaj, czy robimy to oddzielnie i najpierw jest 7, potem 13. No i oczywiście jeszcze mamy bonus z podania, nie? W sensie ten direct shot jakby, wiecie, o co mi chodzi. Więc to ciekawi mnie, czy się zlicza. Ogólnie powinni dać jakiś wzór, nie? Ta gra to jest czysta matematyka, więc jeżeli ktoś nie lubi matematyki, no to <laughs> ta gra chyba nie jest dla niego. <laughs> Ale bez kitu, mogliby dać jakiś wzór. Ale dobra, no załóżmy, że to się ze sobą łączy, czyli mamy 20% dodatkowe, czyli mamy strzał za 140 finalnie. No i tak to będzie jakoś około tego, nie? No ten strzał może maksymalnie wyjść tutaj do 180, jeżeli się mylę. No tak 140, 180 powinien wynosić ten strzał, nie? Dobra, jak najlepiej wbijać band power, jeżeli chodzi o gierkę? No to tak, jeżeli rozpoczynacie gierkę, cofacie się do obrońców i podajecie po prostu między sobą, nie? Tutaj w obronie. Najlepiej to byłoby, żeby się oni jak najszybciej siebie zbliżyli. Patrzcie, już mamy 23% band poweru. O kurde, źle podałem. No dzisiaj mi totalnie podania nie wychodzą. Odbiorę botowi, odebrałem, dobra. I jeżeli w ogóle stracimy piłkę, to band power nam się tak powoli zaczyna usuwać. Dobra, mam 30% do band poweru, robimy dasha. Okej, mam strzał za 500, mam nadzieję, że Goken mi tego nie zabierze. I strzelamy. I uwaga, jak to zostanie obliczone? Mamy 30% band poweru, to jest w ogóle max. I zobaczcie, dostaliśmy od band poweru dodatkowe 245%, 245 ataku. Więc no, opyla się wbijać band power. Okej, teraz przechodzimy do kiwek, czyli do bonusu właśnie od kiwek. Jeżeli przekiwacie kogoś albo odbierzecie piłkę techniką Hissatsu, <laughs> nie wiem, jak się mówi, przepraszam, jeżeli się mylę, to wtedy dostajecie taki specjalny bonus do strzału. On chyba trwa, dopóki nie stracicie piłki czy coś takiego, nie wiem, zawsze jak traciłem piłkę, to mi dopiero znikał. Tak na czas to nie jestem w stanie powiedzieć. No i jeżeli kiwniecie raz albo odbierzecie piłkę raz, to dostajecie jeden poziom, jeżeli zrobicie to drugi raz, to drugi poziom, no i za trzecim razem trzeci poziom i już więcej nie ma. Jeżeli chodzi o ten bonus, tak szczerze on dużo nie daje, w sensie zawsze fajnie mieć coś na plusie, ale według mnie No, trzeci poziom to stracicie jakoś, nie wiem, połowę tension, jeżeli macie fura, no i wasz atak finalnie będzie zwiększony jakieś 200-300, no nie wiem, jakby możemy to zaraz przetestować w gierce, zobaczymy, ile dostaniemy, ale tak szczerze na tym pierwszym i drugim poziomie to dużo mi to nigdy nie dało. Okej, zaczynamy sobie meczek i szybko expimy za pomocą Mount Fuji Tension, żeby przekiwać się 3 razy. Kiwkę mamy na Axelu, Sonym i w sumie nie wiem, no jeszcze chyba na Aitorze jest kiwka. On ma chyba Invisible Balla z tego, co pamiętam. Dobra, 78. No na luzie to odbiorę. Okej. Tutaj odbierzemy piłkę. Dobra, już możemy to robić, więc ja bym podał szybko do Aitora. Illusion Board. Okej, teraz do Axera. Dobra, to ogniste coś. I kto jeszcze ma kiwkę? Sony, nie? Sony będzie miał kiwkę? Tak, ma, Fraldash. W ogóle moja ulubiona kiwka, jeżeli chodzi o tą gierkę jak na razie. Dobra, no i mamy bonus. No i zobaczymy, ile on na czysto nam odda. No, dostaliśmy 94 do ataku, to naprawdę się opłacało! Dobra, zajmijmy się bardziej pożytecznymi rzeczami, czyli żywiołami. Czym są żywioły? Każdy zawodnik ma technikę Hissatsu, którą określa jakiś żywioł. Na przykład mamy żywioł ziemi, znaczy na przykład, no mamy żywioły ziemi, ognia, drewna i powietrza. Na przykład, jeżeli Mark Evans jest domeną ziemi, no to powietrze go kontruje, czyli każdy strzał Byrona, znaczy nie Byrona, Byronga, Gazera, Shona Frosta będzie go kontrował i będzie wam dodawał bonus do ataku. Dodatkowo ten bonus od ataku jest nawet bez użycia techniki Hissatsu, po prostu wasz gracz musi mieć żywioł kontrujący żywioł bramkarza. No i w sumie tyle. Pewnie z technikami obronnymi jest tak samo, tylko nigdzie tego nie jest napisane i nie mam jak porównać to liczbowo, ale wydaje mi się, że jeżeli kontrujecie też żywioł obrońcy, który używa techniki Hissatsu, to też ma to jakiś wpływ na to, ile on zablokuje tego ataku, który w niego uderzyliście. Przynajmniej tak w Strikersach chyba jest. Dobra, więc o co chodzi z żywiołami? Jak się na to przygotować? Jeżeli chodzi o bramkarzy, tylko bramkarze, a nie na przykład obrońcy, których możemy ustawić na bramkę, no to mamy tak, Samguka, który jest domeną ognia. Domenę ognia kontruje tylko domena ziemi, czyli no tylko Zanark, no i strzał Mora, czyli ten longshot. No i jeszcze macie tą Suzanettę, gdzie ona jest? Ja ją chyba mam teraz w podstawowym składzie, czy na ławce? Gdzie ona jest? Ajajaj, nie mogę jej teraz, no ale o jest. No to jeszcze ona Butterfly Transem może skontrować naszego Samguka żywiołem. Dwalin jest tego samego żywiołu, tylko u Dwalina jest jeszcze jedna pewna rzecz, czyli u Dwalina dzieje się coś takiego, że... No gdzie jest Dwalin? O, tu jest Dwalin.
U Dwalina dzieje się coś takiego, że on ma technikę drewna i technikę ognia. I jeżeli wy użyjecie techniki drewna na strzał ognisty albo na ognistego zawodnika, to on też dostanie elemental effect. Dlatego miejcie to na uwadze, dlatego no i też bezpiecznie grać z Samgukiem, nie? Dodatkowo, jeżeli macie Marka Evansa, no to już mówiłem, że połowa graczy go kontruje. No Mark ma przewalone tak szczerze, ale jest statystycznie dobry, więc to jest zbalansowane. No i mamy jeszcze Darena, którego kontrują wszyscy zawodnicy ogniści. Dlatego jeżeli chodzi o wasz skład, kogo powinniście mieć w ataku? Według mnie Zanark to jest must have w składzie. Jak nawet nie w podstawowym, to chociaż na ławkę, żebyście mogli go w każdej chwili wprowadzić. Jeżeli chodzi o rankedy, ja widzę, że dalej wszyscy grają Markiem Evansem, dlatego no Zanarka to możecie sobie na luzie umieścić na ławce. Dodatkowo kogo możecie sobie jeszcze wstawić do ataku? No ja myślę tak, że do ataku najlepszym będzie Byron, jeżeli chodzi o obecną metę, która jest na rankedach, ale to, co jest na rankedach, to jest obecnie żart, tak szczerze, więc no nie mogę go znaleźć, jakby mam taki syf w składzie. No dajecie sobie Byronga, tutaj na atak dałbym wam na przykład Zenę, ponieważ Zena jest must have, ponieważ daje wam właśnie bonus do ataku, pamiętajcie o perkach, Zenę daje wam 15 do ataku, jeżeli nie sfaulujecie, Axel Brace daje wam też 15, czyli już macie 30, Ricardo daje wam 10, czyli macie 40 i Sean Frost, którego właśnie wywaliliśmy ze składu, daje wam chyba też 15 z tego, co pamiętam. Gdzie on jest? Tutaj jest? Nie, on daje 10, czyli macie 50% do ataku z tymi czterema zawodnikami i ich musicie mieć po prostu w składzie, to jest must have. Jeżeli chodzi o Hillmana, to on wam daje na pierwszą połowę dodatkowe 20% do ataku, czyli razem wychodzicie na pierwszą połowę z 75% do ataku, dlatego to się naprawdę opłaca, jeżeli chcecie mieć jak największy damage. Dodatkowo kogo możecie sobie tutaj ustawić? Możecie sobie na przykład ustawić Wiktora. Wiktor Blade jest bardzo spoko zawodnikiem, ponieważ niby ma domenę ognia, ale on nadrabia tym elementarem efektem, ponieważ on ma jeden z najlepszych kicków w grze. Dodatkowo jego koszt umiejętności jest po prostu śmieszny, ponieważ taki Doomsword wymaga 60 tężyn. To są dwie kiweczki, albo nawet jedna kiwka i macie od razu technikę, która zawali bramkarzowi 1100. Załóżmy, że zaczynacie mecz, kiwacie ziomka, podajecie do Wiktora na róg i macie easy bramkę. Jeżeli chodzi o formację, ja polecam wam Diamond, według mnie większość, według mnie reszta formacji jest niegrywalna, ale to jest oczywiście według mnie i to jest moje osobiste zdanie. Jeżeli gra się wam w jakiejś formacji lepiej, to grajcie sobie w formacji. Według mnie Diamond jest najlepszy, ponieważ Diamond polega na tym, że gracie sobie tutaj środkiem i w każdej chwili możecie podać do wysuniętego napastnika, więc według mnie Diamond jest najlepszy, no ale jeżeli macie jakąś lepszą formację, to grajcie tą swoją. No i chyba wszystko powiedziałem, nie? Jeżeli chodzi o atak, no to fajnie mieć przynajmniej trzy żywioły tutaj, czyli mamy tutaj na przykład drewno, ogień i powietrze. No i Zanark must have na ławkę, żeby Zanark był tutaj. No gdzie jest ten Zanark? Zgubiłem go. Zanark jest tutaj. Zanark jest must have, musicie go mieć po prostu w składzie.
Jak mówiłem, na ławce albo chociaż podstawowym, no bo jeżeli ktoś zagra Samgukiem czy coś takiego, no to ciężko będzie wam go no nie skontrujecie po prostu. Amorem to nawet nie liczcie, że dostaniecie się longshotem do jego bramkarza, żeby zbić mu elementalem coś, bo pamiętajcie, że jeżeli obrońcy blokują was strzał, to ten bonus z elementala też troszeczkę schodzi. Dobra, to tyle jeżeli chodzi o ten odcinek, wytłumaczyłem chyba wszystko. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, zadawajcie je w komentarzu. Tyle ode mnie, siemaneczko.